Witam na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Drodzy moi gazetkowi wyznawcy i wyznawczynie, dzisiaj będzie refleksyjnie i ekologicznie, ale jak zwykle biedronkowo. No bo powiedzcie mi szczerze, czy wy też zauważyliście, że od kiedy zaczęliśmy grzecznie myć kubeczki po jogurcie i nie wrzucać skórki od banana do papieru, to maj zrobił się zimny jak zamrażarka w Lidlu. Ja, Chimek, nie jestem człowiekiem przypadkowym. Od dawna już wkładam nakrętki z powrotem do butelki, bo tak kazali. Kiedyś próbowałem je odkręcić, ale teraz posłusznie, z pokorą odchylam ten plastikowy ogonek niczym ogon jaskółki i wrzucam całość do żółtego. I wiecie co? Czuję się odpowiedzialny za klimat. Dosłownie, bo mam przeczucie graniczące z pewnością, że przez moje zaangażowanie temperatura powietrza zatrzymała się na 17 stopniach. Co więcej, wygląda na to, jakbyśmy teraz wszyscy zaczęli masowo korzystać z butelkomatów, to w lipcu będziemy chodzić w kaloszach i pelerynach, popijając herbatę z termosu pod parasolem. Czyli klimat się ratuje, ale z drugiej strony człowiek nie może nawet sandałów z piwnicy wyciągnąć. Dlatego, moi drodzy, z całym szacunkiem dla planety, wegetarianizm na razie odkładam na półkę i to najlepiej tą z wędlinami, bo akurat w Biedronce, uwaga, breaking news, świeże mięso przecenione, a karkówka tak się do mnie uśmiechała, że aż się bałem, że zaprosi mnie na grilla. Podsumowując, robimy co możemy, sortujemy śmieci, akceptujemy nakrętki jakie są, ale z butelkomatami może jeszcze chwilę poczekajmy, przynajmniej do września. A teraz, wybaczcie, lecę po gazetkę i szukam promocji na kabanosy. Dla dobra klimatu oczywiście, wasz ekologiczno-promocyjny Chimek. Do zobaczenia w sklepie i miłego dnia.
I remember chocolate bunnies and egg hunts in the garden, baskets and bonnets. It was a magical Sunday. Pretty eggs with polka dots, chicks and tulips in the shops. The sun shining and the grass green. The whole family was together. I never wanted it to end. If I could go back, I would do it all again. When I close my eyes, that's where I'll be, in those Easter memories. We were the best at the hunt, scouring the backyard, the happiest we'd ever.
And the grass stains on our knees, they were hidden in the garden. We found them all and we ate them. The sun shining and the grass green. The whole family was together. I never wanted it to end. If I could go back, I would do it all again. When I close my eyes, that's where I'll be. In those Easter memories. In those Easter memories.